Witam, tu Jarema. Dzisiaj jest piątego stycznia dwa tysiące dwudziestego czwartego. Pruszy śnieżek. E, znowu nowy rok. Wszystkim pszczelarzom życzę sto procent przezimowania swoich podopiecznych. A tym widzom, którzy mnie oglądają, nie są pszczelarzami, to wszystkiego najlepszego, spełnienia marzeń. Przyszedłem na pasiekę, żeby zobaczyć, co się tutaj z pszczołami dzieje, czy w ogóle żyją. Tak popukam, czy będzie buczenie słychać, czy nie. I tutaj odblokować kamerkę, bo tam jakaś gałąź przy... zawiesiła i po prostu zdjęcia robią się co parę minut, bo wiatr ruszy, gałąź się ruszy, no i oczywiście są efekty takie, jakie są. No dobra, biorę się za dzieło, a później e, później coś tam jeszcze dopowiem. Oczywiście e, sceneria zimowa. Dzisiaj pruszy pad, ten śnieżek. Ma być go coraz więcej w najbliższych dniach. No i jestem ciekawy, co tam w rodzinkach słychać. Zaraz się dowiemy. Na razie pauza. Dobra, na szybko zajrzymy przez pszczoły chodzą, czyli żyją. Dobra, zamykamy, nie pokoimy. Uchylimy tylko więcej wentylacji i to tyle. Na razie jest sto procent. Ul numer osiem. Też tu jakieś życie jest. No, taka temperatura około dwudziestu jest, więcej nie ma. No i dobra, zamykamy. Także może jeszcze z jeden pokażę. No i ul numer jedenaście. Dziewczyny żyją. Żyją. Temperatura taka nawet, bym powiedział, jeszcze nie ma czerwiu. O, może tak.
No i dobra, wszystkie zaglądnięte. Oczywiście nie podnosiłem powałek, tylko zajrzałem poprzez pajączka i wszystkie rodziny żyją, czyli sto procent jak na razie. Prowadzę hodowlę na powałce i dlatego mogę przez pajączek zajrzeć i widzę, czy jest ruch w ulu i czy jest temperatura. Nie muszę zaglądać do środka, podnosić powałki, szarpać i niepokoić pszczół. Fakt, że nawet chodzenie koło uli to nie jest, jest niepokojenie, no ale nie przesadzajmy. Trzeba zajrzeć po prostu, żeby być pewnym, że, że wszystko jest ok. A później jest zdziwienie wiosną, że nie ma pszczół, nie było reakcji. Takie to są skutki. Moim zdaniem, a może jest tam wielu przeciwnych osób, ale moim zdaniem e, no, pszczoły trzeba od czasu do czasu po prostu skontrolować, a, a przynajmniej dla swojego świętego spokoju. I tyle. Wszystko jest ok. Będzie cieplej, gdzieś koło dziesięciu stopni, może nieraz bywa tak styczeń, luty, to wtedy zajrzę pod powałkę. Ale zauważyłem, że są słabsze rodziny, nie są takie aż mocne. Tu jedy-, jedynka, ten pierwszy zielony, no to tak albo siedzą głębiej, no ale a reszta jest ok. Najwyżej będziemy łączyć i tyle. A jest z czego. Myślałem, że sprzedam ze cztery rodziny, bym chciał sprzedać i te trzy odkłady. No ale może tyle nie będzie. Trzeba, jak połączę, to wtedy się okaże, co jest na sprzedaż, a co nie. Dobra, dzięki za oglądanie. Życzę, życzę pomyślności i narazka.